Zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech. I posłuchaj, jesteś silniejszy niż myślisz. Wiem, może teraz twój umysł jest pełen trudnych myśli, jakby wszystko wokół ciebie się rozpadało. Być może czujesz, że nikt nie rozumie, przez co przechodzisz, lub że nigdy nie znajdziesz spokoju, którego szukasz. Ból może być tak wielki, że wydaje się, że już w tobie nie pasuje. Ale czy wiesz, co jest bardziej niesamowite? Nawet pośród chaosu Bóg jest z tobą. On cię teraz widzi. On wie, co jest w twoim sercu w każdą łzę, każdą walkę, każdą myśl. I On chce, żebyś wiedział coś potężnego. Twoje życie ma cel. Cel większy niż jakiekolwiek cierpienie, z którym się teraz zmagasz. Być może słyszysz to i myślisz, łatwo to powiedzieć. Ale któż może zrozumieć to, co czuję? Kto może mi pomóc unieść ten ciężar? A odpowiedź, nawet jeśli wydaje się odległa, jest jasna. Bóg rozumie. Nigdy nie zostawił cię samego. On jest przy tobie w każdej chwili udręki, czekając, aby pokazać ci, że Jego miłość jest siłą, której potrzebujesz, aby iść dalej. Tak, może być trudno w to uwierzyć, gdy wszystko wydaje się stracone. Ale poproszę cię o jedno. Poświęć mi kilka minut swojej uwagi. Ten film nie jest tutaj przypadkowo. Nie znalazłeś się tu przypadkowo. Może to jest właśnie to, co musiałeś usłyszeć, aby pamiętać, że czeka na ciebie coś większego. Dziś chcę przedstawić wam 10 powodów, dla których warto żyć. 10 powodów, które wynikają bezpośrednio z wiary, miłości i pewności, że Bóg ma niesamowite plany dla twojego życia. Pokażę wam, że choć ból próbuje was oślepić, nadzieja wciąż tam jest, czekając na ponowne odkrycie. Życie to nie tylko trudne chwile. Tak, burze nadchodzą, ale Bóg obiecuje, że one przeminą. A kiedy Mu ufasz, zaczynasz dostrzegać coś niesamowitego. Nawet w największych bólach Bóg działa, aby przemienić wszystko w coś dobrego. Twoja historia jeszcze się nie skończyła, a jej zakończenie może być o wiele piękniejsze, niż myślisz. Jeśli kiedykolwiek poczułeś, że jesteś sam, wiedz, że to nieprawda. Bóg przemawia do ciebie właśnie teraz, poprzez ten film. A czy wiesz dlaczego? Bo On cię kocha. On nigdy z ciebie nie zrezygnował i chce, abyś o tym wiedział. Zanim zaczniemy, chcę zapytać cię o coś specjalnego. Zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia. Dlaczego? Bo tutaj szerzymy wiarę, miłość i nadzieję ludziom takim jak ty, którzy szukają siły, by iść dalej.
Polub ten film i udostępnij go komuś, kto może potrzebować tej wiadomości. Bóg może użyć ciebie, aby uratować czyjeś życie. Teraz otwórz swoje serce i chodź ze mną w tę podróż. Odkryjmy razem powody, dla których warto iść dalej, siłę, by przezwyciężyć każdą bitwę i miłość, która nigdy nie ustaje, miłość Boga. Pierwszy, Bóg ma cel dla twojego życia. Choć dni wydają się bez znaczenia, wiedz, że Bóg nie czyni niczego przez przypadek. Każde życie, które On tworzy, ma szczególny, niepowtarzalny cel, a to obejmuje również twoje. Być może nie jesteś dziś w stanie jasno dostrzec Bożego planu, ale On ma dla ciebie wytyczoną ścieżkę, pełną znaczenia i błogosławieństw. W Biblii, w Księdze Jeremiasza 29:11 jest napisane: bo to ja znam plany, które mam względem was, mówi Pan, plany, które mają wam się powodzić, a nie szkodzić, plany, które mają dać wam nadzieję i przyszłość. Twoje istnienie jest częścią czegoś większego, a twoja misja na tym świecie jeszcze się nie skończyła. Zamierzenie Boże nie zależy od doskonałości. On nawet wykorzystuje nasze wady i trudności, aby ukształtować coś pięknego. Pomyślmy o wielkich postaciach biblijnych. Mojżeszu, który został powołany pomimo swojej niepewności, czy o Paul, który odnalazł swoją misję nawet po życiu pełnym prześladowań. Bóg nie patrzy na to, czego ci brakuje. Widzi to, co najlepsze w swoim sercu i chce go użyć, aby przemienić życie, w tym swoje własne. Więc nawet jeśli wszystko wydaje się stracone, pamiętaj, Bóg działa w ciszy. Nigdy nie marnuje łzy, nigdy nie ignoruje modlitwy. To, czego teraz doświadczasz, może być częścią większego planu, który będzie zrozumiany tylko w jego czasie. I uwierz mi, kiedy zaufasz, zobaczysz, że On ma dla ciebie cel miłości i odnowienia. Nie pozwólcie, aby wasze myśli odciągnęły was od tej prawdy. Kiedy pojawiają się wątpliwości, módlcie się. Proś Boga, aby wskazał ci drogę. On kocha cię tak bardzo, że dał swojego Syna, aby cię zbawił. Jesteś częścią boskiej historii i ta historia wciąż jest pisana. Drugi ból nie jest końcem, ale początkiem czegoś większego. Ból nigdy nie był Bożym planem dla nas, ale żyjemy w niedoskonałym świecie, w którym jest on nieunikniony. Jednak u Boga nawet ból nabiera większego znaczenia. Pomyślmy o krzyżu Chrystusa. Największy symbol cierpienia stał się największym symbolem zbawienia. To uczy nas, że Bóg może przemienić nawet najtrudniejsze chwile w niewyobrażalne błogosławieństwa. Jeśli dzisiaj czujesz, że ból jest nie do zniesienia, wiedz, że nie jest wieczny. W liście 2 do Koryntian godzina 4:17 Paweł pisze: albowiem nasze lekkie i chwilowe cierpienia przynoszą nam wieczną chwałę, która waży więcej niż one wszystkie.
Ból nie definiuje twojego przeznaczenia. Jest to proces, który przygotowuje cię na coś większego. Często to właśnie w trudnościach odnajdujemy siłę, o której istnieniu nie wiedzieliśmy. Co więcej, Bóg nigdy nie zostawia swoich dzieci samych w cierpieniu. On idzie z tobą, niesie twoje brzemiona, kiedy już nie możesz tego zrobić. Nie musisz samotnie stawiać czoła bólowi. Módlcie się, szukajcie Jego obecności, a poczujecie pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ten ból, który teraz wydaje się nie do zniesienia, może być pierwszym krokiem w kierunku transformacji, której jeszcze nie możesz sobie wyobrazić. Uwierz mi, Bóg jest z tobą w tej chwili. On chce cię wzmocnić, poprowadzić i pokazać, że jesteś silniejszy niż myślisz. Cierpienie może być etapem, ale Bóg jest wieczny i nigdy cię nie opuści. Trzecia miłość Boża jest większa niż jakiekolwiek cierpienie. Jest coś potężniejszego niż wszelki ból, bezwarunkowa miłość Boga. Jest to miłość, która nie zależy od tego, co robisz, kim jesteś lub przez co przeszedłeś. W liście do Rzymian 8, 38-39 jest napisane: Jestem bowiem przekonany, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani demony, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani żadne moce, ani wysokość, ani głębokość, ani nic innego w stworzeniu nie zdoła nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Ta miłość jest tak wielka, że Bóg dał swojego jedynego Syna, aby nas zbawił. Jezus cierpiał najgłębszy ból, został odrzucony, upokorzony, a jednak się nie poddał. On przetrwał to wszystko, ponieważ cię kocha, ponieważ dostrzegł w tobie wartość, zanim jeszcze się urodziłeś. Ta miłość jest dowodem na to, że jesteś ważny, nawet jeśli tego nie czujesz. Kiedy czujesz się samotny, pamiętaj, że Bóg jest przy tobie, obejmując cię miłością, która nigdy nie zawodzi. On zna twoje serce, rozumie twoje wątpliwości i chce, abyś mu zaufał. Cierpienie może próbować odciągnąć was od tej miłości, ale Bóg zawsze na was czeka, gotowy przyjąć was z otwartymi ramionami. Pozwól sobie doświadczyć tej miłości. Módlcie się, oddajcie Mu swoje bóle. Boża miłość jest bezpieczną przystanią, miejscem, w którym możesz znaleźć spokój, siłę i nadzieję. Nie ma cierpienia, które byłoby większe niż miłość, którą On ma do ciebie. Czwarte, jesteś błogosławieństwem dla ludzi wokół ciebie. Może to być trudne do zobaczenia, ale twoje życie jest darem dla ludzi wokół ciebie. Bóg stworzył was w wyjątkowy sposób, z talentami, cnotami i sercem zdolnym do przemiany życia. W liście do Efezjan godzina 2:10 jest napisane: Jesteśmy bowiem stworzeniem Bożym, uczynionym w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, które Bóg przygotował dla nas do czynienia.
Możesz nie zdawać sobie z tego sprawy, ale są ludzie, którzy głęboko cię kochają i na których twoja obecność ma wpływ. Uśmiech z twojej strony może zmienić czyjś dzień. Słowo uczucia może uratować kogoś, kto również cierpi. Zostałeś umieszczony na tym świecie z jakiegoś powodu, a twoje istnienie ma znaczenie. Pamiętaj, że Bóg często działa przez nas, aby błogosławić bliźnich. Nawet w naszych słabościach używa nas jako narzędzi miłości i dobroci. Każdy wasz gest, bez względu na to, jak mały może się wydawać, może być wyrazem tej Bożej miłości. Nie lekceważ wpływu, jaki masz na świat. Jesteś światłem, nawet jeśli czujesz, że jesteś w ciemności. Pozwól Bogu posługiwać się tobą, aby nadal oświetlać życie wokół ciebie. Piąty krzyż Chrystusa uczy nas, że odkupienie jest w cierpieniu. Krzyż jest największym symbolem cierpienia, a jednocześnie nadziei. Jezus niósł krzyż, aby pokazać, że cierpienie, gdy jest złożone w ręce Boga, może przemienić się w odkupienie. On wziął na siebie nasze bóle, nasze grzechy i poprzez tę ofiarę dał nam życie wieczne. Kiedy stawiasz czoła bólowi i trudnościom, możesz przyłączyć się do cierpienia Chrystusa. Nie oznacza to, że Bóg chce, abyś cierpiał, ale że może nadać sens twojemu bólowi. Tak jak krzyż nie był końcem, ale początkiem nowego życia, tak i wasze cierpienie może stać się źródłem siły i odnowy. Jezus pokazał nam, że miłość przezwycięża wszystko, nawet śmierć. Kiedy czujesz się słaby, pamiętaj o ofierze Chrystusa i zwycięstwie, które dla ciebie odniósł. Twój ból nigdy nie będzie większy niż Boża moc, która może cię przywrócić. Zaufaj Mu i nieś swój krzyż z wiarą. Bóg nigdy nie opuści cię w drodze. On będzie przy tobie, wzmacniając cię na każdym kroku. Szósta przyszłość niesie ze sobą błogosławieństwa, których jeszcze nie widziałeś. Życie może wydawać się teraz zagmatwane, jakbyś był uwięziony w ciemnym tunelu, ale wiedz, że na jego końcu jest światło. To światło jest doskonałym Bożym planem, który przygotowuje błogosławieństwa, których jeszcze nie widzisz. W księdze Izajasza 64:4 jest napisane: Od dawnych czasów nikt nie słyszał, ani ucho nie widziało, ani oko nie widziało innego Boga oprócz Ciebie, który współdziała dla tych, którzy na Niego oczekują. Bóg działa, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy, i planuje coś niesamowitego dla Twojej przyszłości. Pamiętaj, że czekanie jest częścią procesu. Bóg nigdzie się nie spieszy, ponieważ wie, kiedy należy działać. Często pragniemy natychmiastowych rozwiązań, ale Bóg prosi nas o cierpliwość, ponieważ On kształtuje nasz charakter i wzmacnia naszą wiarę po drodze.
To jak sadzenie ziarna. Nie widzisz owoców od razu, ale przy trosce i cierpliwości docierają one we właściwym czasie. Być może żyjesz w fazie pustynnej, ale nawet pustynia ma swój cel. To właśnie na pustyni Mojżesz spotkał Boga i lud Izraela nauczył się mu ufać. Pustynia jest miejscem przemiany, a nie zniszczenia. Bóg przygotowuje cię na coś większego i nigdy nie zostawi cię samego w tym procesie. Ufaj w to, co Bóg ma dla ciebie w zanadrzu. Wasza przyszłość jest w rękach tych, którzy kochają was bezwarunkowo. Uwierz, że błogosławieństwa nadejdą, a zobaczysz, że warto było czekać. Siódme, jesteś kochany bezwarunkowo, nawet w najgorsze dni. Boża miłość nie zależy od twoich czynów ani od twojej sytuacji. On kocha cię takim, jakim jesteś, ze wszystkimi twoimi wadami, lękami i niepewnością. W liście do Rzymian 5:8 czytamy: Lecz Bóg okazuje nam miłość swoją przez to, że Chrystus za nas umarł, gdyśmy jeszcze byli grzesznikami. Oznacza to, że nawet wtedy, gdy czujemy się niegodni, Boża miłość pozostaje. Nie odsuwa się, nie poddaje się i nigdy nie przestaje nas kochać. Często czujemy się oddaleni od Boga, ponieważ wierzymy, że nasze błędy oddzielają nas od Niego. Ale prawda jest taka, że Bóg zawsze jest gotów nam przebaczyć i nas przyjąć. Pomyślmy o synu marnotrawnym. Odszedł, dokonał złych wyborów, ale kiedy wrócił do domu, został przyjęty z otwartymi ramionami. To jest Boże serce, serce, które nigdy nie przestaje cię kochać, nawet jeśli czujesz, że na to nie zasługujesz. Być może przechodzisz przez swoje najtrudniejsze dni, ale Bóg jest w nich obecny. Kocha cię w chwilach, kiedy czujesz się najbardziej zagubiony i bezbronny. Ta miłość jest jak schronienie, miejsce, w którym można odpocząć, zostać przyjętym i znaleźć siłę, by zacząć od nowa. Kiedy czujesz się przytłoczony, pamiętaj, jesteś kochany. Bez względu na wszystko, Bóg kocha cię dziś, jutro i na zawsze. Ósme, twoje życie jest potężnym świadectwem dla innych. Czy kiedykolwiek przestałeś myśleć, że twoje życie może być inspiracją dla innych ludzi? Nawet w najtrudniejszych chwilach Bóg może użyć twojej historii, aby wpłynąć na twoje życie. W dwóch liście do Koryntian 1:4 jest napisane: On jest tym, który nas pociesza we wszelkim ucisku naszym, abyśmy przez pociechę, którą otrzymujemy od Boga, mogli pocieszać tych, którzy są w ucisku. To, czym żyjesz dzisiaj, może być przesłaniem nadziei, które ktoś będzie musiał usłyszeć jutro. Kiedy stawiamy czoła trudnościom i jesteśmy w stanie je przezwyciężyć z Bożą pomocą, stajemy się żywymi przykładami wiary i wytrwałości. Pomyśl, jak wielu ludzi może poruszyć Twoja siła i odwaga. Twoja historia może stać się dowodem na to, że Bóg jest wierny i nigdy nie opuszcza swoich dzieci, nawet w najciemniejszych czasach. Ponadto Bóg obdarzył Cię wyjątkowymi darami, które mogą przemienić Twoje życie.
Możesz być ramieniem, na którym można się oprzeć, słowem pocieszenia, a nawet inspiracją dla potrzebujących. Nigdy nie lekceważ wpływu, jaki twoje istnienie ma na świat. Każda twoja drobna rzecz może być użyta przez Boga, aby kogoś pobłogosławić. Pamiętaj, że twoje życie jest wartościowe, nie tylko dla ciebie, ale także dla ludzi wokół ciebie. Bóg wybrał cię, abyś był światłem pośród ciemności, a twoja historia ma moc zmieniania życia. Dziewiąta modlitwa jest mostem do odnalezienia pokoju i siły. Modlitwa to coś więcej niż słowa, to spotkanie z Bogiem. To dzięki niemu możesz zrezygnować ze swojego bólu, lęków i wątpliwości, a w zamian otrzymać spokój i siłę. W liście do Filipian 4, 6-7 czytamy: O nic się nie troszczcie, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiu, z dziękczynieniem niech wasze prośby będą oznajmione Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł ich serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. W najtrudniejszych chwilach modlitwa może wydawać się niemożliwa, ale właśnie w tych chwilach modlitwa staje się jeszcze mocniejsza. Bóg nie potrzebuje pięknych słów ani długich przemówień, On po prostu chce usłyszeć twoje serce. Nawet jeśli wszystko, co możesz powiedzieć, to Boże, pomóż mi, On słucha i odpowiada. Modlitwa nie tylko zmienia okoliczności, zmienia to, kim jesteś. Kiedy zbliżasz się do Boga, On odnawia twoją siłę, napełnia twoje serce nadzieją i daje ci pokój, którego świat nie może ci zaoferować. To tak, jakby modlitwa była mostem, który łączy cię z nieskończoną miłością Boga, gdzie możesz odpocząć i naładować swoje energie. Jeśli czujesz się przytłoczony, spróbuj zatrzymać się i pomodlić. Bóg czeka, aby usłyszeć twój głos. On nigdy nie jest dla ciebie zbyt zajęty i zawsze reaguje we właściwym czasie. Dziesiąte niebo jest ostateczną obietnicą dla tych, którzy wytrwają. Największą nadzieją chrześcijańskiego życia jest niebo, miejsce, w którym nie będzie już więcej bólu, łez i cierpienia. W Księdze Objawienia 21:4 jest napisane: Otrze wszelką łzę z ich oczu. Nie będzie już więcej śmierci, nie będzie już smutku, nie będzie już płaczu, nie będzie już więcej bólu, bo stary porządek przeminął. Obietnica ta przypomina nam, że trudności tego świata są tymczasowe i że pewnego dnia znajdziemy się w obecności Boga, gdzie wszystko będzie doskonałe. Niebo jest ostatecznym przeznaczeniem tych, którzy wytrwają w wierze. Kiedy stajemy w obliczu trudności, ważne jest, aby pamiętać, że to nie koniec. Są jak most, który prowadzi nas do miejsca wiecznej chwały. Jezus obiecał, że przygotuje dla nas miejsce i ta obietnica jest wystarczającym powodem, aby kontynuować. Myślenie o niebie pomaga nam spojrzeć na nasze bóle z odpowiedniej perspektywy.
Wiemy, że cierpienie jest ulotne i że wkrótce znajdziemy się w miejscu, w którym radość będzie wieczna. Ta pewność daje nam siłę, by iść naprzód, nawet w najtrudniejszych momentach. Niech ta obietnica cię zmotywuje. Bóg stworzył cię, abyś żył wiecznie u Jego boku. Wytrwaj, ufaj i pamiętaj, że niebo na ciebie czeka i tam wszelki ból przemieni się w radość. Dotarłeś tak daleko. A to samo w sobie jest wielkim znakiem siły i odwagi. Być może nadal nosisz w sobie ciężar wielu myśli i uczuć, ale chcę, żebyś wiedział coś bardzo ważnego. Twoje życie jest darem od Boga. Bez względu na to, jak ciemne są dni lub jak głęboki jest ból, zawsze czeka na ciebie nowy początek i ten początek może zacząć się właśnie teraz. W tym filmie omawiamy 10 powodów, dla których warto żyć, a każdy z nich jest oparty na wierze i nieskończonej miłości Boga. Przekonaliśmy się, że cierpienie, jakkolwiek wielkie, nie jest końcem. Może zostać przekształcona w coś potężnego i zbawczego. Odkrywamy, że masz cel, że twoje życie ma wpływ na ludzi wokół ciebie i że Bóg kocha cię bezwarunkowo, nawet w najtrudniejsze dni. Ale może nadal masz wątpliwości, nadal się boisz. I to jest normalne. Każdy z nas w pewnym momencie zmierzył się z tymi uczuciami. Różnica polega na tym, jak decydujemy się na nie zareagować. A dziś chcę was zaprosić, abyście zareagowali w inny sposób. Nie walcz sam. Oddaj swoje bóle i lęki Bogu. Woła cię, czeka na ciebie, gotowy, by trzymać cię za rękę i iść obok ciebie. Jesteś silniejszy niż myślisz. Nie dlatego, że musisz stawić czoła wszystkiemu sam, ale dlatego, że Bóg cię wspiera. On jest mocną skałą, w której możesz odpocząć, bezpieczną przystanią pośród życiowych burz. Pamiętajcie, że nawet najwięksi święci zmagali się z dniami ciemności. Na przykład święta Teresa od Dzieciątka Jezus przechodziła przez chwilę wielkiego cierpienia wewnętrznego, ale znajdowała siłę w miłości Boga. I tak jak był z nią, tak teraz jest z tobą. A teraz zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie coś, wyobraź sobie, że Bóg cię obejmuje. Uścisk, który wita cały twój ból, wszystkie twoje lęki i niepewność. Nie wymaga od ciebie, abyś był doskonały lub silny przez cały czas. On po prostu chce, abyś mu zaufał, krok po kroku. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, nie zatrzymuj jej dla siebie. Podziel się nim z kimś, kto być może również potrzebuje nadziei. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zrób to teraz. Tutaj jesteśmy razem w tej podróży, szerząc wiarę, miłość i słowa życia tym, którzy są w potrzebie. Na koniec chcę, abyście zabrali ze sobą tę prawdę, wasze życie ma znaczenie. Jesteś kochany, a Bóg ma dla ciebie piękne plany. Nie poddawaj się.
Lepsze dni są przed wami, a Bóg jest z wami na każdym kroku. Bardzo dziękuję za to, że pozwoliliście mi być częścią tego wyjątkowego momentu w waszym życiu. Niech Bóg was błogosławi, kieruje waszymi ścieżkami i napełnia was pokojem.